Wracamy, wracamy z kolejnym spotkaniem. Trzeba on
Tu.
o. E, kliknąć. Narysować Szczecin, tak się e, nazywa, e, tak nazwałem to spotkanie. E, naszymi gośćmi są alfabetycznie Wojciech Ciesielski, e, autor e, komiksu szczecińskiego Sztuka, tak się nazywa. Jest do kupienia w księgarni Atut, widziałem, że, że mają, więc, więc po spotkaniu e,
Jest, jest. Księgarnia ma nawet specjalną, specjalną ofertę dla kupujących, więc proszę się zapoznać.
można, Wojtek coś narysuje, oni fajnie, bo lepiej niż pisarze, bo oni rysują w środku, to fajniejsze niż takie zwykłe podpisanie, to, to jedyny ich plus.
Zwiększa wartość.
Ale dłużej się czeka.
I drugi gość, Tomasz Panek, który też rysował w komiksach szczecińskich, ale też jest autorem mało szczegółowego przewodnika po Szczecinie, co mogą Państwo też znać między innymi z Facebooka, gdzie tam obserwujących Tomek ma sporo i również książki Szczecin leży nad morzem, czyli takiej satyrycznej, pokazującej, że, że, że tak właśnie jest, jak teza w tytule głosi.
Dzień dobry.
Ale zanim przejdziemy do Szczecina,
No bo przepraszam cię bardzo, że ci przerwę, ale tam od tego mostu w dół, jak polecisz w tamtą stronę, jak polecisz, to to są śródlądowe wody morskie.
tak, a mi się gaduły trafiły same cały czas, nie?
Dokładnie.
Więc technicznie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę prawo...
To, to jest w książce. Tomek tam nawet więcej argumentów znalazł.
Czy, czytałeś moją książkę?
Nie, czytałem ustawę.
<laughs> Czytałem ustawę.
Ustawę z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Późniejszymi.
Książki Tomka są tu dla odmiany, więc, hmm. więc przeczytacie nawzajem.
Zachęcam.
Ale zanim do Szczecina i jak się go rysuje, to świeższa sprawa jest taka, że nie tylko Szczecin was łączy w rysowaniu, ale łączy was w rysowaniu inspiracja własnymi dziećmi. O, tak ładnie to. A, nie, nie sądziliście, że o to zapytam.
No.
Wojtek jest również autorem komiksu o Zosi, która jest w kosmosie, a Tomek na Instagramie ostatnio prowadzi profil Tata Kuby.
Tata i Kuba. Tata i Kuba.
Tata i Kuba, przepraszam. Tak, żeby znać.
To gratuluję, tato.
Tata i Kuba, więc tam...
<laughs> Dziękuję bardzo.
Współczuję też.
No i skąd te inspiracje dziecięce, że was wzięło, żeby to, to narysować?
Ponieważ ja byłem pierwszy z Zosią, tak.
Wojtku, zacznijmy, bo ty byłeś pierwszy z Zosią. I, i, i Zosia starsza, i komiks był wcześniej.
E, wiesz co, wydaje mi się, że biorąc pod uwagę stopień zaangażowania, który musisz włożyć e, w zajmowanie się dzieckiem i w prawidłowy jego rozwój i starając się jednocześnie unikać tych wszystkich mądrych przewodników, które trzeba przeczytać przedtem, przedtem, to wolałem wtedy coś narysować, wiesz? I, e, żeby coś dla Zosi było. No ale jednocześnie faktycznie to jest coś, czym się żyje, no i trudno z tego jakby nie, nie czerpać inspiracji w międzyczasie. Gdzieś tak w okolicach trzeciej, a czwartej nad ranem.
U mnie z kolei <laughs> w wolnym czasie.
Nie mów, że wtedy siedzisz i rysujesz o trzeciej nad ranem.
Albo to, albo podjadanie.
U mnie z kolei to była taka sytuacja, że jak rysuję satyrę na temat Szczecina, no to coś się wydarza, wtedy wchodzę ja, dorzucam tego swoje poczucie humoru i, i jest. I na pewnym etapie okazało się, że moje życie zaczęło się składać głównie z takich kwestii właśnie około mojego dziecka. Dla przykładu, niedawno byliśmy u fryzjera. Mój syn bardzo nie lubi się obcinać u fryzjera. Trzy lata ma. Na wejściu chcieliśmy, poszliśmy razem, żebym zobaczył, że fryzjer mnie strzyże, jest fajnie, że to jest fajna zabawa. I od wejścia
Śmiałeś jak się strzyk, czy jak to pokazywać?
mówiłem, że jest fajnie.
Jeszcze tu za uchem mnie pan przyciśnie.
<laughs>
Tak, w każdym razie wchodzimy do tego fryzjera, siedzi jakiś człowiek, który już jest obcięty i mój Kubuś mówi na cały głos.
A jeszcze ten, za, zanim skończysz i pań, państwo będą się śmiali, to tak y, kojarzysz, na Pomorzanach jest taki fryzjer y, dla mężczyzn i dzieci właśnie. To takie idealne właśnie połączenie. Dobra.
No nie, to nie, nie tam. No w każdym razie mój syn wchodzi i mówi, tato, dlaczego ten pan jest tak brzydko obcięty? No i już nie w zasadzie nie trzeba więcej wymyślać, bo to samo się robi.
No tak.
Ja nanoszę na kartkę to, co mój, mój, mój Kuba robi.
Poza tym, wiesz, warto zwrócić uwagę, że dziecko w komiksie to nie jest nic takiego, że powiedział oryginalnego. No. E, trudno się, jak mówię, nie, nie inspirować tym, mając to na co dzień. Jest taka przepiękna seria Gaja Delila, Wademekum złego ojca.
Wademekum złego ojca.
Ja czerpię z tego inspirację, po prostu czytam to sobie i potem myślę, no jednak nie jestem taki ostatni. Więc, e, więc e, no jest to temat, którego po prostu nie da się uciec i dlatego, żeby to właśnie jakby przepracować u siebie, to warto to zrobić z tym coś.
No to jeszcze u mnie jest tak, że z racji braku czasu ja po prostu nie muszę wymyślać. Ja <laughs> zastanawiam się, co się w ciągu dnia działo.
Mm.
I to powielam.
Tak jest. No, puenty same się robią. Czasami można tylko troszeczkę podkręcić.
Y, to przechodzimy do Szczecina, jak odrywamy się od y, dzieci. E, wasze inspiracje, bo te wasze historie, komiks szczeciński Sztuka to jest opowieść o, o artystach związanych ze Szczecinem, tworzących w Szczecinie, ale też o e, powiedzmy okolicach.
Mm. Tutaj pokażę dla tych, co nie widzieli.
E, a tak, jeszcze raz.
Jest. Jest, jest.
Bardzo ładnie wydane, nie wiem, kto ci to wydał.
Nie wiem, taka mała, mała taka, mała taka oficynka gdzieś. Ona chyba na Warszawie ma siedzibę.
Na Żelechowie w zasadzie jak tam <laughs> zarejestrowana.
Na Żelechowie, okej.
No ale książki Tomka satyryczne, komiksy powiedzmy nieco bardziej poważne. To czy jeden bardziej poważny, bo jeden jest o rzeźniku z Niebuszewa.
Jeden poważny, drugi niepoważny.
Jeden tak, jeden jest o rzeźniku z Niebuszewa, drugi o dziurach na drodze, co Tomka yy, bawi przy każdej okazji, jak... Tak, po prostu bawi, nie? <laughs> Jakby w Szczecinie. Pytałem o inspirację swoją przydługą przemową.
To może ty zacznij.
No dobra, znaczy nie będzie odkrywczej inspiracją Szczecin ewidentnie. I tak jak w, w przypadku dziecka no, pomysły biorą się z życia, z prozy życia codziennego, tak samo w przypadku Szczecina też poniekąd się dzieje z racji życia, prozy życia codziennego. No, bardzo prosty schemat jest, tak jak wspomniałeś o tych dziurach. Jeszcze miałem przyjemność jeździć ulicą Kolumba, która jeszcze była otwarta. No i nie mogłem uwierzyć, że można jeździć taką ulicą w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze, w centrum miasta de facto. No i jaka...
Dlatego zamknęli, widzisz.
Bardzo dobrze, bo pewnie po komiksie.
Gorzej jeszcze otworzą, no.
Tak, w każdym razie y, miałem koncept, żeby zrobić y, historię o dźwigozaurach, to jako że to jest bardzo fajny temat, faj, bardzo fajny symbol Szczecina. Y, ja lubię w swoich obrazach, w swoich rysunkach ożywiać dźwigozaury, jako że to jest coś, jako najbliżej im chyba do ży- żyraf w moich, w moich, w moich, w moich, w moim, w mojej głowie. W każdym razie udało mi się, bo pomyślałem, że fajnie byłoby właśnie zawrzeć na przykład że te wspomniane żyrafy i dziury w drodze Kolumba i efekt jest taki, że te dziury powstały po tym, jak dźwigozaury przechodziły z punktu do punktu. I tak w zasadzie jest ze wszystkimi rysunkami, w sensie w zasadzie ze wszystką, całą moją twórczością, że to jest, jest jakieś odbicie rzeczywistości przemieszane przez moje oczekiwanie, co chciałbym narysować albo pokazać. I tak jak w przypadku satyry to jest o tyle prostsze, że często no, śmiejemy się z różnych rzeczy, żeby po prostu się nie wkurzać bardziej. To jest chyba naj, naj, najprostsze. A w przypadku takich poważniejszych, to powiedzmy miałem jakieś ambicje, żeby, tak w przypadku Rzeźnika z Niebuszewa, ja widzę jego postać bardzo, że można ją fajnie ubrać popkulturowo, co jeszcze mi się nie udało, bo jestem nie do końca zadowolony z tego komiksu, który, który powstał. I liczę, że kiedyś znajdę czas i miejsce, żeby zrobić lepszy. Tak.
Damy ci okazję. Damy, damy.
No, w moim przypadku, no, z jednej strony podobnie, tak, no mieszkam w Szczecinie, jakkolwiek rodowitym Szczecinianinem nie jestem, więc jakby no tutaj też faktycznie obecność jest inspirująca, tak, natomiast dla mnie akurat w przypadku tego komiksu Sztuka e, głównym motorem była chęć zapisania czy przedstawienia kilku postaci związanych ze Szczecinem i kilku wydarzeń związanych nie tylko ze Szczecinem, artystów, których moim zdaniem zbyt łatwo będzie nam zapomnieć, bądź zapomnieliśmy, tak? To jest Marian Tomaszewski czy, czy Ryszard Tokarczyk. To są takie nazwiska, które budowały albo nawet budują tą naszą wrażliwość tutaj, są odrębne i wyróżniają nas jako miasto. Natomiast mamy tutaj taką tendencję do łatwego zapominania o pewnych osobach i pewnych dokonaniach.
Więc dlatego stwierdziłem, że warto byłoby e, zrobić taki komiks, który pre- przedstawi te postacie. Ale faktycznie zaczęło się od komiksu o Ryszardzie Tokarczyku, który jednocześnie z jednej strony o nim, a z drugiej strony trochę o samym mieście, bo, bo, bo pierwotnie powstał do drugiej antologii komiks szczeciński. Tutaj jest zmodernizowany w tym, w tym zeszycie. E, natomiast jakby kwestia była taka, żeby faktycznie jakby to, no, to pokazać tą, tą, tą niezwykłą wartość tych postaci, tak? No to mamy Tokarczyka, mamy to Brunona Todę, myślę też postać rozpoznawalną, tak? E, mamy Danutę Dąbrowską, która wykłada na, na Akademii Sztuki. Mamy Jana Szewczyka, którego podejrzewam, większość ludzi nie kojarzy, uważam za jednego z, z ciekawszych artystów szczecińskich. E, przykro mi, że jak mówię o Janie Szewczyku, że pewnie wiele osób go nie kojarzy, ale często tak to niestety wygląda. E, więc e, tutaj był ten, ten motyw, tak, żeby, żeby jakby tą, tą historię, e, może nawet nie tyle historię, co te postacie i ich twórczość przybliżyć, tak, i zapisać.
A macie jakieś miejsca, które lubicie najbardziej rysować? Czy Tomek dźwigi to cały czas są?
No niezmiennie. I tak samo jeszcze Trzy Orły też bardzo wdzięczna. Zawsze jak mocno wieje, to rysuję pusty pałąk i napis, że lecimy na Szczecin.
Widziałeś, jakie ładne mamy logo stowarzyszenia? Zobacz, z tyłu widziałeś?
Tak, zerżnęliście ode mnie.
<laughs> Nie, nie, to był mój pomysł, żeby książki były.
No tak mówię.
<laughs> Teraz cię nie słychać w ogóle.
Teraz mnie słychać, o.
Tak.
E, no, czy, e, odpowiadając na twoje pytanie, czy lubię coś rysować.
Bliżej ust.
E, jako dziecko, które się wychowało na komiksach lat dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych, to ja lubię rysować postacie i krzywe twarze, wykrzywione w grymasie. Więc rysowanie architektury bardzo mi nie leży, ale muszę. E, często jak rysuję coś o Szczecinie, tak? Więc nie mam jakiegoś takiego wybitnego miejsca, ale powiem szczerze, że złapałem się na tym, że ostatnio bardzo często rysuję Szczecin w ruinie. Bo Marian Tomaszewski to jest Szczecin czterdziesty piąty rok. E, historia Jana Szewczyka, zaczynam też od takiej fikcyjnej historii zrujnowanego Szczecina, a teraz znowu rysuję historię napadu na bank w czterdziestym piątym roku w październiku, gdzie wiceprezydent miasta Szczecina napadł na bank, Narodowy Bank Polski. No i miasto też jest w ruinie. Więc Szczecin w ruinie to jest chyba to, co najbardziej mi się podoba do rysowania.
Ale to też nas łączy, bo ja z racji postapokaliptycznych prac, to tam też jest Szczecin w ruinie, tylko współczesny.
No tak, no bo taki ma troszeczkę taki. Zresztą Szczecin miał swój epizod apokaliptyczny, kiedy prądu zabrakło. Aż się spodziewałem, że te postacie z Mad Maxa za chwilę wyskoczą na ulicę, będą jeździć tam, ale nie.
Pamiętam ten dzień.
No, szkoda, że to jeden dzień trwało.
Miałem kuchenkę elektryczną i czajnik elektryczny, miałem jak sobie kawy zrobić. Nie, nie, naprawdę, że jestem uzależniony od kawy.
Ale to, to się rozpala ognisko w kuchni.
W kuchni.
W kuchni.
Ale nie paliłem papierosów pewnie, więc ognia pewnie nie było w ogóle.
A, no widzisz.
To nie był, nie, to był straszny dzień. <laughs>
No, zimno.
Macie jakieś marzenia artystyczne, jeżeli chodzi o stworzenie czegoś szczecińskiego?
No,
Ca- całe mnóstwo.
Znaczy teraz musicie powiedzieć, że tak, bo to jakby nie wypada inaczej.
Nie, zdecydowanie, znaczy py- pytanie jest dobre, bo ja mam całe mnóstwo, tylko to jest kwestia czasu. W zasadzie braku czasu. Tak, choćby pierwsze, co wspomniałem, jakby redesign historii Rzeźnika z Niebuszewa, ale takiej mało wiernej, bo wyobrażam sobie postać, to już też czasami wspominam na różnych innych spotkaniach, wspominałem, że Rzeźnik z Niebuszewa przypomina mi jako żywa postać Jokera z Batmana, to takiego komiksowego. Brudna, dziwna postać. Nie...
ale z większym smakiem.
Że Joker czy że Rzeźnik?
No rzeźnik kulinarne miał tam jakieś takie zapędy.
W zasadzie tak.
No.
Albo tak. W każdym razie tak, można było...
Milczeniowiec trochę taki. Także Hannibal Lecter.
Ciekawe, jak doprawiał.
<laughs> To w komiksie, jeżeli uda mi się zrobić, to za zawrę ten, ten temat.
Po spotkaniu z wami jest spotkanie z Jarosławem Olendą, czyli chyba naj, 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 osobą, która najwięcej wie o rzeźniku, więc musicie zapytać o przypisy.
Ja...
No to, to już teraz, już teraz pytamy o przepisy, tak.
<laughs>
Taka na pewno była kolendra.
Nie zdradzał, bo to wiecie, tajemnica rodzinna.
Kolendra była na pewno.
Tak, w każdym razie drugim takim tematem, co też mi chodzi po głowie, tylko to już bardziej w Policach, też abstrak- trochę abstrakcyjna forma, no tam są zakłady chemiczne. To jest wspaniałe miejsce, żeby do, doszło do jakiegoś wycieku i powstała Dźwigozilla albo Godzilla, coś na szczecińską modłę. I też sobie wyobrażam, że można było w fajny sposób to ograć, taki totalnie absurdalny, ale właśnie w formie Godzilli lokalnej, szczecińskiej tutaj.
Właśnie wymyśliłem koncept, że podejdzie do szpinakowego pałacu i szpinakiem będzie się brzydziła na przykład. Zobacz, no.
I, i zdechnie.
<laughs>
I prezydent, prezydent Papaj będzie prezydent Papaj będzie bronił miasta.
No, we trójkę coś narysujemy, widzę. To jest potencjał.
No to się da wymyśleć.
<laughs> Także to z, mo- z moich aktualnych tematów to jest to.
No ja mam jedno marzenie, skończyć wreszcie ten o napadzie. Bo już go, już go robię strasznie długo.
Ja wiem, a państwo się dowiedzą.
E, ja go strasznie długo robię, bo fascynuje mnie generalnie historia Szczecina powojennego. Tam się mówi, że Szczecin to taki dziki zachód. No, powiedziałbym, że to tak troszeczkę delikatnie, że tak powiem, w stosunku do tego, co się chyba działo jednak tutaj. Dziki zachód przy tym to była oaza cywilizacji prawdopodobnie. Ale fascynuje mnie, fascynuje mnie ten, ten motyw właśnie tych pierwszych miesięcy, kiedy faktycznie właściwie zaczyna się od, z jednej strony od zera, a z drugiej strony od czegoś, co jest, więc musiało to być niesamowity moment w historii. Też przyjeżdżają ci ludzie do miasta zrujnowanego, ale jednocześnie miasta, które jest wypełnione innymi ludźmi, wypełnione przedmiotami i budynkami. E, więc ten motyw mnie bardzo, że tak powiem, inspiruje i mam nadzieję, że tą historia o tym napadzie, który dla mnie jest taką kwintesencją też takiego szczecińskiego właśnie, e, takiej szczecińskiej zaradności, tak?
A nie możesz powiedzieć trzech słów więcej o czym to?
Bo trzy, trzy słowa, polegało to na tym, że Historia polegała na tym, że sama ta historia napadu, bo, bo w komiksie to trochę inaczej będzie. Czy będzie to bardziej obudowane. No, sama historia napadu polegała na tym, że były bardzo potężne problemy z wypłacalnością dla robotników, którzy oczyszczali, pracowali w mieście Szczecinie. Po prostu nie było pieniędzy, a Warszawa centrala po prostu nie dostarczała tam pieniędzy. I w pewnym momencie prezydent Zaremba pojechał do Warszawy domagać się pieniędzy, no ale robotnicy się już postawili i powiedzieli, że albo teraz, albo koniec. No i wymyślono sobie taką akcję, Rada Miejska się zebrała, zagłosowała i stwierdzili, że napadną na bank. Po prostu napadli na bank i był prezydent, wiceprezydent miasta, poszedł w towarzystwie prawnika, który miał na nazwisko Łyczywek, myślę też takie nazwisko dosyć znane w Szczecinie, dwóch osób uzbrojonych. Weszli do siedziby delegatury Narodowego Banku Polskiego w Szczecinie i wzięli chyba dziesięć baniek. Na co dyrektor powiedział, no, witając tych gości, no wobec zaistniałej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak wydać państwu pieniądze. E, oczywiście sytuacja była ustawką, tak? Była po prostu ustawką, wiadomo było, że to zostanie później zwrócone w ten czy inny sposób, natomiast <laughs> akcja po prostu została w ten sposób przeprowadzona, tak? No i to dla mnie to jest kwintesencja tego, jak tutaj się pewne rzeczy załatwia, tak? Po prostu, no dobra, nie tak, nie tak, nie śmak, no dobra, to robimy napad. I też będzie dobrze.
Jeszcze ustawiony to.
I jeszcze ustawiony, tak. I wszyscy są zadowoleni.
A kiedy jest planowany finał?
E, jak najszybciej.
Mniej więcej.
Na połowę listopada wyjdzie.
Mam nadzieję, że się...
Nie, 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 to jest jakby...
No, no, no tutaj właśnie tego, no. No, idę, idę. Strasznie ciężko się rysuje te szczecińskie ruiny, wiecie państwo, to cegły, każdą cegłę z osobna, to jest straszne.
Także dobrnęliśmy do końca spotkania, bo Wojtek idzie rysować, bo musi skończyć zaraz.
No. A ja chciałem jeszcze odpowiedzieć na pytanie, które postawiłeś w tytule. Jak się rysuje...
Narysować Szczecin. Tam nie było pytania chyba.
Jak... No nie, no to nie było pytania? Ja to odebrałem jako pytanie, no to jest proste.
Narysować Szczecin.
No narysować Szczecin, no to ręką i albo ołówkiem, albo na tablecie, albo...
No, albo kupić chat G P T.
Ewentualnie można narysować cokolwiek i wrzucić na pierwszym planie
No, wersja płatna.
Tak, i tego, tak, i udawać, że to ze Szczecinie się dzieje, tak.
paprykarz.
No.
Albo dźwigozaury.
No. Ale najczęściej to się robi ręką, która coś tam trzyma.
Tyle z teorii, proszę Państwa.
Tak.
<laughs> Wojciech Ciesielski, Tomasz Panek byli naszymi gośćmi, a dzieła chłopaków Wojtka w księgarni Atut, Tomka w wydawnictwie Granda.
Dziękuję bardzo. Najlepsze wydawnictwo.
No, widzę, już pani się zaopatrzyła, tak.
Tak, więc, a tak, więc zbierzcie autografy, bo
Jeszcze musi pani jakieś pisadło, że tak powiem.
załatwimy i pisadło. Dziękuję bardzo, a za chwilę
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
widzimy się z Jarosławem Molendą.